Siemano, widzimy się w kolejnym odcinku. Dzisiaj odpowiemy na nowe Wasze pytania. Tym razem weźmiemy pod lupę zapytania a propos suplementacji. Czy jest ona niezbędna dla osób początkujących, dla ludzi, którzy trenują sztuki walki, przede wszystkim pod kątem amatorskim, tylko i wyłącznie dla przyjemności. Prawda jest taka, jeżeli chodzi o suplementację, że nawet jeżeli trenujemy amatorsko, nawet jeżeli się dobrze odżywiamy, mamy dobrą dietę, wszystko dopięte pod ostatni guzik, dbamy o odpowiednie nawodnienie, co również jest bardzo istotne, musimy jak najbardziej zwrócić uwagę również na suplementację. Chodzi o to, że w dzisiejszych czasach pożywienie jest jakie jest, jest bardzo mocny przemysł, żywienie jest bardzo mocno modyfikowane, już nawet pomijam kwestię, czy zawiera jakieś substancje szkodliwe dla naszego organizmu, tylko mówię bardziej o zawartości witamin i minerałów, których w tym pokarmie powinno się znajdować. Jeżeli sprawdzicie sobie aktualne tabele żywieniowe, gdzie jest porównanie na przykład zawartości podstawowych pierwiastków w takich produktach jak brokuły czy pomidory bądź inne, które uważamy, że są dla nas pełnowartościowe, to zawartość poszczególnych pierwiastków, mówię o witaminach, minerałach, spadła nawet od trzydziestu do sześćdziesięciu procent. Kiedyś, powiedzmy dziesięć dwadzieścia lat wstecz, bardzo możliwe, że osoba początkująca nie musiałaby używać podstawowej suplementacji. Mówię tutaj o witaminach, minerałach, antyoksydantach, oksydantach, kwasach tłuszczowych z rodziny omega trzy, a dzisiaj niestety no, taka osoba, uważam, że już nawet, która tylko zaczyna trenować, ma troszkę większą aktywność, jak najbardziej powinna sięgać po suplementy, bo nawet jeżeli ktoś powie, że nie musi jeść omega trzy, przecież je łososia albo orzechy włoskie, no to niestety poprzez złe przechowywanie w przypadku orzechach włoskich bądź złą hodowlę, czym na przykład są karmione takie, taki łosoś, to te omega trzy mogą być dla nas bezwartościowe, a nawet czasami szkodliwe do naszego organizmu.
Tak, z tych takich jakby najważniejszych jakby rzeczy, które rzeczywiście powinniśmy zwrócić uwagę a propos suplementacji, e, moglibyśmy tutaj wymienić witaminę D, która w normalnych warunkach powstaje w naszej skórze pod wpływem promieni słonecznych. Z racji tego, że nasz kraj jest położony tak, a nie inaczej, e, to te promienie słoneczne najbardziej są korzystne dla syntezy witaminy D jedynie od czerwca mniej więcej do lipca. E, dlatego jakby obecnie już obligatoryjnie dla każdego, mm, dla każdego powiedzmy Polaka, e, jest wprowadzona właśnie suplementacja witaminą D. Minimalna dawka taka profilaktyczna są to cztery tysiące jednostek, e, na dobę. I tak jak Akop powiedział, warto by było się zwrócić również na przykład w stronę kwasów omega trzy, czyli niezbędnych, nienasyconych kwasów tłuszczowych, które w normalnych warunkach rzeczywiście będą występowały w na przykład orzechach włoskich bądź e, łososiu, tylko tym łososiu, który, tak jak Akop powiedział, dziko żyjącym.
Z racji tego, że ciężko o dobrej jakości ryby obecnie, również zwrócimy się w kierunku właśnie suplementacji kwasami z rodziny omega trzy.
Jeszcze to, co możemy dodać ewentualnie, że wysiłek jest to bardzo mocny stres antyoksydacyjny, czyli właśnie o różnego rodzaju antyoksydanty, czyli chociażby właśnie taka witamina D, o której już Michał wspomniał, witamina A, E. Warto o to zadbać, ponieważ wiele osób ma później problemy ze zdrowiem, wiele osób mówi, że czuje się przemęczona, że nie ma radości z treningów, a właśnie zazwyczaj największy błąd to nawet nie jest duża ilość treningowa, tylko zaniedbanie takich podstawowych rzeczy jak podawanie odpowiedniej ilości antyoksydantów.
Pamiętajmy też, że taka witamina D jest nawet wprost proporcjonalnie związana z wyższym B M I, czyli jeżeli ktoś ma niedobory witaminy D, automatycznie też według badań to jego B M I, czyli stosunek masy ciała do wzrostu, jest wyższe. Więc jeżeli jakby dbamy o właściwą wagę, w szczególności w sportach walki, to taki niedobór witaminy D może bardzo nam utrudnić to zbijanie wagi. To już dzisiaj na koniec i zapraszamy do śledzenia i oglądania naszych następnych filmików. Cześć!